piętnastego lipca, czwartek, z Ewangelii Mateusza. Jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Jakże potrzebujemy przemiany naszego serca. Szkoda, że często gdzieś yy, próbujemy naśladować nie tych, którzy mają piękne serce, ale tych, którzy, których to serce jest przepełnione pychą, egoizmem, wrzaskiem, krzykiem. Jezus pokazuje nam serce pokorne, serce uległe, ale serce kochające bezgranicznie. Tu na ziemi nie znajdziemy takiego serca. Sami widzimy, jakie są relacje miłości, zakochania małżeńskie. Jak często mówiliśmy i mówimy, że kocham tą osobę, kocham ciebie, jestem dla ciebie gotowy zrobić wszystko, ale przychodzą dni, kiedy kaleczymy się, kiedy się ranimy, kiedy zadajemy ból między sobą. Tak samo my często zadajemy ten ból Panu Jezusowi. A On, cichy i pokorny, On nigdy nas nie zranił, nigdy nie skrzywdził. Jego serce jest zawsze przepełnione miłością, to jest skarbnica miłości. Czerpmy z tego serca jak najwięcej. Zakorzeńmy nasze życie w sercu Jezusa, bo tam jest siła, tam jest moc. I ja z serca wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Szczęść Boże.